You tell Bo if he wants his town, come see me.
Tak, dobrze widzicie, Hollywood zrobiło remake remake'u filmu oryginalnego. Nie żeby to było coś złego. Siedmiu Wspaniałych to najnowszy film Antoine'ego Fuqua, twórcy m.in. Dnia Próby, i jest to naszpikowany akcją oraz naprawdę gwiazdorską obsadą western naszego pokolenia. Pokolenia pod tytułem Lubię widowiskowe rzeczy. I ten western nią jest fajną rozrywką. Nawet nie wiem, czemu nie wyszedł on w lato, ponieważ ma w sobie ducha letniego blockbustera. Można także określić ten film jako zlot starych znajomych z planu innych produkcji. Ethan Hawke pracował wcześniej z Denzelem w Dniu Próby, a Chris Pratt z D'Onofrio spotkali się przy Jurassic World. Czy streszczenie historii tego obrazu jest tutaj wymagane? Nawet jak nie widziałeś Siedmiu Wspaniałych z roku 60, czy też nie wspomnę o Siedmiu Samurajach Kurosawy, to ze zwiastuna można się wszystkiego idealnie domyślić. Pewien oślizgły typ, Sarsgaard, stara się przepędzić mieszkańców jednego małego miasteczka o nazwie Rose Creek, ponieważ znajdują się tam złoża złota. Mieszkańcy jednak nie chcą odejść, ale w większości to zwykli ludzie, a nie rewolwerowcy, więc nie wiedzą, jak walczyć z oprawcą, dlatego w ostatecznym akcie desperacji postanawiają zrzucić się i wynająć zawodowców, którzy pomogą im przepędzić watachę. Tak odnajdują postać odgrywaną przez Denzela, a ten pomimo, że na początku nie chce się za to brać, w końcu przystaje na ich propozycję i zaczyna rekrutować sześciu podobnych sobie rewolwerowców. A tak naprawdę postać Denzela godzi się pomóc, ponieważ ma też swój prywatny rachunek do wyrównania względem postaci Sarsgaarda. Czyli, jak mówiłem, widzieliście już tą historię setki razy i to w większości w westernach, jak chociażby w Samotnym Jeźdźcu z Eastwoodem, czy nawet Szybkich i Martwych z bogaczem, który myśli, że ma miasteczko na wyłączność. Ale muszę przyznać, że powtarzalność tej historii mi nie przeszkadzała. W oglądaniu tego filmu bawiłem się na nim wyśmienicie i ty także będziesz się na nim bawić idealnie, ale idąc na niego nie oczekuj bez przebaczenia, ale raczej nastaw się na Django? Tylko bez tak dobrych tekstów jak u Tarantino, ale za to z większą, o wiele większą ilością strzelaniny. W filmie są dwie strzelaniny, jedna gdzieś w połowie filmu i druga jeszcze większa na końcu obrazu, czyli wielka końcowa bitwa. Naprawdę w filmie tym było tak dużo strzelania, że w pewnym momencie pomyślałem sobie, skąd się biorą ci źli? Jeden z siedmiu zabił złego i nagle pojawia się następny, wybiegający z drzwi. Zabił tego, pojawia się kolejny w oknie. I tak dalej. Powtarzaj to przez kolejne 8 minut. A na końcu powtarzaj przez 15, bo chyba tyle trwała ta końcowa bitwa. Ubaw masz przy tym niesamowity, ale nie podchodź do tego racjonalnie. Jeżeli idzie aktorsko, to pomimo, że głównych bohaterów jest tutaj siedmiu, to tak naprawdę skupiamy się, co raczej było do przewidzenia, na postaciach odgrywanych przez czwórkę aktorów, których wcześniej wymieniłem, czyli Washington, Pratt, Hawke i D'Onofrio. To nie oznacza, że pozostała trójka była niewidzialna i tylko tłem. Nie, mieli swoje momenty, zwłaszcza Meksykanin, śmieszne momenty, ale były to takie pojedyncze bity. Denzel i Pratt tak naprawdę pchali ten obraz do przodu. Washington jako prawdziwy badass, a Pratt miał być tutaj bardziej takim comic relief, czyli facetem od świetnych powiedzonek. One-linerów, chociaż w niektórych momentach wydawało się, że przesadził, bo ktoś żyjący w tamtych czasach, W czasach pionierów raczej nie mógłby wymyślić takich tekstów. W Hollywood powstał chyba także nowy trend, a mianowicie na złych, na antagonistów. To znaczy są na początku, w środku praktycznie w ogóle i dopiero pojawiają się na końcu filmu. Dla przykładu Shere Khan z Księgi Dżungli, Kroll ze Star Treka w Nieznany i tak samo było tutaj. Sarsgaard był w scenie początkowej, potem dosłownie w jednej scenie w środku filmu, w jednej, a następnie przy końcowej bitwie. Nie wiem, może twórcy wpadli na zorganizowany pomysł, że jeżeli główny zły nie ma czegoś konkretnego do powiedzenia lub zrobienia, to niech go nie będzie wcale i niech nie przeszkadza. I tak było tutaj, nie przeszkadzał, ale czuję się przez to trochę jego niedosyt, bo był bardzo dobrze zagrany. Obślizgły typek. Jest tutaj także kilka naprawdę fajnych zdjęć przedstawiających zachód tamtych czasów, więc epoka jest przedstawiona naprawdę bardzo dobrze. Jest brudno i wszyscy są ciągle spoceni. A także z ciekawostek powiem, że film ten posiada ostatni podkład muzyczny stworzony przez zmarłego w zeszłym roku Jamesa Hornera. I podobał mi się. Nie jest to jego najlepsze dzieło, ale muzyka wryła mi się w pamięć. I nawet po wyjściu z kina ją nuciłem w głowie. Siedmiu Wspaniałych Anno Domini 2016 to czysta rozrywka, na której się pośmiejesz i dlatego daję temu obrazowi 6,8 na 10. I dodam jeszcze, bez spoilerów, że zaskoczyło mnie to, kto z siódemki przeżył. Tego się nie spodziewałem. Tutaj MV, ja mówię, ty słuchasz. Pozdrawiam i do usłyszenia. Pa!